Siema, siema, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dziś pomysł z komentarza. O, działa, tylko mam pytanko, czy da się zrobić to tak, że po zginięciu dostaje się jeszcze raz tego samego sworda? Więc koledze powiem, że oczywiście da się, dlatego teraz to dzisiaj z wami zrobię. Um, zrespiłem sobie takiego sworda. Jest on toolem, jak widzicie, bo jest taka ikonka. Więc teraz co wystarczy zrobić, to po prostu dodać skrypt do server script service, usunąć to i napisać sobie game kropka players kropka player added dwukropek connect function, dajemy nawias i piszemy sobie P L R. Następnie local items równa się instance new, dajemy sobie tutaj nawias i piszemy sobie w nim folder. Następnie P L R kropka character added connect function i w nawiasie piszemy sobie char od character. Następnie local hum równa się car dwukropek find first child cudzysłów i humanoid. For i przecinek v in pairs, o jest, in pairs items dwukropek get children do v kropka parent równa się P L R kropka backpack. Ok, a więc pod tym pierwszym endem piszemy sobie hum kropka health changed dwukropek connect function, tutaj dajemy sobie nawias, if hum kropka health równa się zero, then if car dwukropek find first child of class cudzysłów tool, bo ten nasz miecz jest właśnie toolem, Then car dwukropek find first child of class cudzysłów tool kropka parent równa się items. Teraz pod tym naszym endem piszemy sobie for i przecinek v in ps plr kropka backpack dwukropek get children, wpiszemy sobie do enter v kropka parent równa się items. A tu coś zwaliłem. O, i teraz wszystko dobrze. Możemy sobie teraz dać e, play. E, dobra. I mamy nasz miecz. I teraz jak się resetniemy, ta wiewiórka po prostu, to cały czas mamy miecz w naszym ekwipunku, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie również inne pomysły w komentarzach. Trzymajcie się, do następnego. Siemano.